Czy to koniec Morro? Postać, którą znamy od dobrych kilkunastu lat, która teraz powróciła, ale czy na długo? To jest ciekawe pytanie, na które sobie dzisiaj podyskutujemy, a więc zobaczymy, czy Morro zostanie, czy jednak odejdzie w niepamięć. Zapraszam do filmu. Morro jak antagonisty chyba nie muszę z innych sezonów niż tego aktualnego, którego mamy, czyli sezon trzeci Powstanie Smoków przedstawiać, ponieważ to jest chyba jedna z bardziej ulubionych postaci większości osób i byliśmy naprawdę w szoku, jak zobaczyliśmy, że on pojawi się w trzecim sezonie Powstania Smoków, no bo gdzie niby miałby się tam wpasować? Kiedy, jak i po co? Trochę to było ciekawe i jego rola w tej pierwszej części, bo zaraz przejdziemy, co się z nim stało, była ciekawa, no i ogólnie jego rola była po prostu ciekawa. Nie wiem, co dokładnie mam opisać, bo był nie takim głównoplanową postacią, tylko bardziej pobocznie, że miał pomóc tylko Arinowi i to było całe jego zadanie. Lecz spodziewałem się czegoś więcej, ale i tak dowieźli, mi się wydaje, twórcy nie zepsuli go aż tak, jakby mogli to zrobić, bo mogli go zepsuć w kompletnie inny sposób, ale dowieźli, jestem całkiem zadowolony, lecz martwi mnie jedno. Scena z końcówki 10. odcinka, czyli że Morro został jakby jego dusza, mimo że zginął, została jego dusza właśnie wessana do Kiełogrzmota i teraz co z nim dalej będzie, skoro teraz jest jakby w Kiełogrzmocie. A druga rzecz, nie widzieliśmy na żaden następny odcinek, oczywiście po 10. odcinku, więc czy to znaczy, że tak szybko jak go zobaczyliśmy, tak szybko go już odwidzimy? Powiem wam tak, to jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobne. Szkoda, że jeśli tak faktycznie będzie, że nie dostaniemy żadnego wytłumaczenia w trzecim sezonie, w tych ostatnich dwóch finałowych odcinkach, bo reszta wyciekła, ja je widziałem przynajmniej, no to powiem wam, że będzie trochę kiepsko. No zostanie jeszcze ten czwarty sezon, ale jakim cudem miałby się tam nagle Morro zjawić, który pełnił rolę w trzecim sezonie? Zobaczymy po prostu, jak Morro zostanie dalej rozpisany. Miejmy nadzieję, że jeszcze wróci, jeszcze pokaże się ninja. Chciałbym zobaczyć ich konfrontację po tak długim czasie. Byłoby to po prostu całkiem ciekawe i mogliby to twórcy dobrze wykorzystać, więc czyby to była okazja na czwarty sezon? Zobaczymy już niebawem. Już niebawem się o tym dowiemy. A dzisiaj ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to pozostaw coś po sobie. Do usłyszenia już niebawem. No i siema.